Księga Nieba, fragmenty, tom dwunasty, siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy rok. Poświęcenie się Bogu jak Maryja, przez Maryję, z Maryją i w Maryi. Pragnę, aby moja modlitwa Fiat voluntas tua sicut in coelo et in terra, której nauczyłem, modlitwa wielu stuleci, wielu pokoleń, została zrealizowana i spełniona. Właśnie dlatego chciałem kolejnego tak w mojej woli, kolejnego fiat zawierającego twórczą moc. Pragnę fiat, który wzniesie się w każdej chwili i pomnoży się dla wszystkich. Pragnę w duszy swego własnego fiat, który się wzniesie do mojego tronu i swoją twórczą mocą zaniesie ziemi życie fiat, jako w niebie, tak i na ziemi. Kiedy to usłyszałam, opowiada Luiza, byłam zaskoczona i upokorzona i powiedziałam: Jezu, co Ty mówisz? Przecież wiesz, jak bardzo jestem nieokrzesana i niezdolna do niczego. A on: Córko moja, mam zwyczaj wybierać najbardziej nędzne, niezdolne i ubogie dusze do swoich największych dzieł. Moja własna mama w swoim zewnętrznym życiu nie posiadała nic niezwykłego, nie uczyniła żadnego cudu, żadnego znaku, który by ją wyróżnił spośród innych kobiet. Jej jedynym wyróżnieniem była doskonała cnota, na którą prawie nikt nie zwracał uwagi. Jeśli innych świętych wyróżniłem czynieniem cudów, a jeszcze innych upiększyłem swoimi ranami, to swojej mamie nic nie dałem, a jednak była ona arcydziełem nad arcydziełami, cudem nad cudami, prawdziwą i doskonałą ukrzyżowaną. Nikt inny nie był podobny do niej.